Rady czy, czy...
No w ogóle, no rady w ogóle, jak poprzednia, jak nie teraz, tylko tam parę miesięcy temu, co byłem, nie zakazano, nie dano mi się podpisać, nawet pan ten Paweł B., dyrektor tak zwany, no nie wolno mówić, bo jest RORO, powiedział, że nie, nie, nie mam się podpisywać, bo nie byłem zaproszony, ale potem interweniowałem u pana wiceprzewodniczącego, u pana starosty i dopiero mogłem się podpisać, ale też nie w ten dzień, przyszedłem na drugi dzień, bo potem było na końcu takie zamieszanie, że już nie mogłem, nie czekałem, tylko na drugi dzień przyszedłem i mi się podpisałem jako ten gość dodatkowy.
No. Burkiewicz, tak? A, aha. Mhm. No i jest, jak lista gości jest, to myślę, że...
No ale nie byłem od początku, tylko później, no tak było, czy tak było zamieszanie.
Mhm.
No i w ogóle, tak, bo pan był wcześniej, też był pan radny tam w poprzednich kadencjach, tam kiedyś tam.
Ja byłem trzy kadencje, od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące osiemnastego roku byłem, byłem radnym w trzech kadencji.
A, także też tutaj.
Tak, byłem przez dwie kadencje, byłem też wi-, wiceprzewodniczącym byłem.
A wiceprzewodniczący też. Też.
Tylko wie pan, ja jestem jakby z okręgu, e, Wiśnicza Nowego i to, że ja tutaj, e, nie zawsze jestem na dyżurach, na tym, to nie znaczy, że ja nie spotykam się z wyborcami, z przedstawicielami.
No. No wiadomo, no każdy tam na miejscu.
Ja reprezentuję jakby gminę Wiśnicz.
Tak, no.
Ludziom z kolei, e, z tego okręgu, z Wiśnickiego, to też nie jest tak na rękę, żeby tutaj przychodzić.
No. Tak.
Ja mówię, mam dostępny numer telefonu praktycznie każdy z, wy-, z wyborców.
Tak, tam. No a tam na miejscu też pan ma gdzieś jakiś punkt pod...
Oczywiście to przyjeżdżają czy do mnie, do, do firmy, czy do restauracji, spotykamy się, czy, czy tak samo jest w ratuszu, mają nasi miejscy radni, mają dyżury i to ja na te dyżury też niepełnie oficjalnie, że tam mówię dyżury, ale dużo na te dyżury jeździmy, bo jeżeli inwest-, inwestycje wspólnie w większości są realizowane, to jest przy udziale i powiatu, i gminy, to musi być tutaj, mówię, aby łączność między Radą Powiatu, Radą Miejską, panią burmistrz, wice, wiceburmistrzem i z wyborcami.
Czy w domu? Aha. Aha. Mhm. Aha, i tam. Tak, tak, jak się umówi. Jak się umówi. Tak, no. Rad, Radą Gmin, wszystkie.
Ja na zebrania wiejskie staram się praktycznie na wszystkie jeździć, są przynajmniej dwa razy do roku te zebrania, ale przynajmniej raz do roku jeszcze i tam od ludzi przyjmuje się uwagi, e, prośby, e, o inwestycje.
Wszystkimi. Tak, tak. Mhm. Tak, tak. Mm.
Na sesjach Rady Miejskiej w Nowym Wiśniczu radni miejscy składają również interpelacje, e, to składają, e, ró-, do pani burmistrz czy, czy do po-, do powiatu.
Tak, tak. No, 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 no różne, możli różne możliwości są.
I wtedy to jest tak, ja jestem takim łącznikiem między, nie, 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 nie uznaję tego jako młody kowadło, no po to jestem, mówię, tym radnym, żeby te zadania, które są zadaniami powiatowymi, ale realizowane są na terenie gminy Nowy Wiśnicz, to jest ten mój okręg, no to ja muszę się starać o, o te zadania, ale równocześnie no, powiat też oczekuje jakby współudziału od, od gminy.
Młotem a kowadłem. No. Tak, tak. No, no pewnie. I tak. Tak, no wszystko musi być.
Gminy, gminy też dokładają, tak samo dokładają do inwestycji przy drogach wojewódzkich.
Tak.
To województwu dokładają, tak samo i, i powiatowi. Tutaj trzeba jakby te, te rzeczy e, połączyć i, i, i współpracować.
Tak, tak.
I, i, a wiem,
No ale jeszcze tu zauważyłem takie, że pan tutaj swoją dietę oddaje na cele charytatywne. W poprzednich kadencjach też tak pan dawał?
no ja zawsze, ja od początku, jeżeli kandydowałem, to ja z góry zakładałem, że ja nie będę.
Też pan tak dawał? Nie, ale to nie było jako już w programie wyborczym, tylko później.
Nie, nigdy, nigdy, nie, nigdy się tym nie, ja się, wie pan, ja nawet nie chwalę, kto wie, to, to wie, zwracają, ale to już tak od tylu lat się, wie pan, się rozeszło, ja że na początku pierwszej kadencji zadeklarowałem, że będę diety przekazywał potrzebującym ludziom, to już ludzie się później mówię, zwracają, wiedzą dobrze, w pierwszej kolejności są domy dziecka, czy dla osób niepełnosprawnych W T Z, potrzeb, ale i również indywidualnie się właśnie na jakieś leczenie się zwracają, czy na, e, mówię, sport, mówię, także no, to w każdym miesiącu praktycznie na, na inne są procedury.
Tylko później, żeby to nie było jako reklama wyborcza. <laughs> Tylko później. No to wie, ale... ale... Aha. Tak, tak. No, no, dobrze tak, no. No tak się rzadko zdarza takich. Mnóstwo jest potrzeb. <laughs> A też... Tak. No. Bo w mieście to nie słyszałem takich, żeby ktoś był.
Przepraszam pana, na no dwie minuty, jeżeli można, odbiorę, bo to jest bardzo ważne.
Tak jest, no to przerwa. Tak jest, można. No dobrze.